Hej, witajcie ludziska, z tej strony brooule, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Wiedźmina. E, otóż nie wiem czemu, ale po prostu nie zapisała mi się gra po walce z tym golemem, musiałem z nim walczyć jeszcze raz. E, no i tym razem zastosowałem tą trudniejszą metodę, czyli po prostu z nim walczyłem mieczem. E, myślałem, że dostanę jakiś bonus w postaci na przykład e, większego doświadczenia, ale się po prostu myliłem. E, w każdym bądź razie zdobyłem szafir. E, no i zdobędziemy sobie ostatni obelisk, czyli obelisk Ketar. E, I ten obelisk możemy zdobyć od Raymonda, chyba, e, od tego detektywa. E, musimy tylko wykonać questa Tajemnice Wyzimy. To sobie w ogóle... Czekajcie, co ja mam do zrobienia? Tajemnica Wyzimy, Tajemnica Wyzimy. Mam zabić baraninę. Aha, czyli muszę po prostu zabić baraninę, aby tutaj e, dostać ten obelisk. No w każdym bądź razie... Wcześniej jak próbowałem zabić tego, znaczy udałem się do tego, do tego bar- do baraniny, ale nie mogłem go zabić, po prostu nie miałem takiej opcji, aby można było stoczyć z nim bójkę. Eee, dobra, na razie nie chcę mi się walczyć z tymi potworami. Sobie po prostu olejemy i pójdziemy sobie prosto do e, przystani. Okej, ludziska, musiałem zrobić krótkie cięcie, ale w każdym bądź razie kontynuujemy i jesteśmy już prawie przy przystani. Eee, przypominam, że ruszamy teraz do e, baraniny, musimy go zabić. Czekajcie, wiecie co, wyciągnę sobie miecz. Tym sposobem szybciej biegamy. Także spoko. Okej. Ty, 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 ty. Nie wiem, czy mi się wydaje, ale chyba z mieczem srebrnym e, tutaj szybciej biegamy. Nie wiem, takie mam przeczucia. Dobra, także podróżnik, przewoźnik. Chodź tu ziomek, nie łów, nie łów ryb.
Czyżby nowy klient?
E, dokąd możesz mnie zabrać? Przewieź mnie na drugi brzeg. Tak.
Tak.
Mam nadzieję, że teraz będę mógł stoczyć pojedynek z baraniną. Że będę miał tą opcję e, w dialogu. Zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie jest żaden bóg. Bóg. Dali, wczytuj się. Okej. Hmm. Poczekajcie, poczekajcie, dam kasę. Tysiąc sztuk złota, jejku, jak... E... Miałem cztery tysiące, już mam trzy tysiące. Gdzie to wszystko poszło? Eee... Aha, no tak, zapomniałem, że jeszcze, że jeszcze zapłaciliśmy e, pięć stówek za to, aby druidzi tutaj przyzwali nam burzę. No dalej, won mi stąd! Bo was pozabijam. Nie, nie pchaj mi się! Będę pier... Kurde, dobra, jestem pierwszy. Myślałem, że będzie stał na tych schodach, jak jakiś nie wiem co.
W każdym bądź razie, ludziska, e, po skończeniu Wiedźmina jedynki, e, najprawdopodobniej, to nie jest pewne, ale najprawdopodobniej, e, wezmę się za Wiedźmina dwójeczkę. E, kiedyś będę chciał też nagrać Wiedźmina trójeczkę. No i właśnie w, chciałem też nagrać, chciałbym, za, znaczy zanim wezmę się za trójeczkę, chciałbym się też zabrać za wszystkie części, czyli za jedynkę i dwójkę. Ale zobaczymy, jak to będzie. W każdym bądź razie, p, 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 do Baraniny, dobra. Może pogadamy jeszcze z Raymontem, co?
Chyba nie zabrałam prania.
Hmm. Gdzie on jest? On jest tutaj.
Nie cierpię takiej pogody.
Czy on w ogóle będzie? Tam na górze, czy nie? O, jest.
Tak?
E, mam z... Miałem zająć się baraniną.
Miałem zająć się baraniną.
Musisz z niego wyciągnąć wszystko, co wie.
Bywaj.
Okej, poczekajcie, tam jeszcze, jeszcze mieliśmy jakieś inne opcje. E, od jakiegoś czasu niepokoją mnie pewne fakty.
Od jakiegoś czasu niepokoją mnie pewne fakty.
Mów śmiało, Geralt. Możesz mi zaufać.
Chodzi o ciebie. Mam wrażenie, że się zmieniłeś.
Mów jasno, bez owijania w bawełnę. Nie obrażę się.
Ostatnio mój medalion drga, gdy tu wchodzę.
Amulety ochronne. Muszę uważać. Zbiry salamandry mogą zaatakować w każdej chwili.
Drga naprawdę silnie.
Bo to nie byle jakie amulety. Zrobił je mag o stopniu mistrzowskim. To nie jakieś tam kości z penisa świętego Lebiody czy inny bazarowy chłam.
Być może, ale to nie wszystko.
Tak?
Oczywiście wszyscy wiedzą, o co chodzi. Dla tych, którzy jakimś cudem nie grali w Wiedźmina, oczywiście bez spoileru.
Mapa świata na ścianie? Zacząłeś interesować się polityką międzynarodową?
Warto wiedzieć, co się dzieje na świecie. Poza tym chodzi o wizerunek profesjonalisty. Postaw się w sytuacji klienta. Co sobie pomyślisz, patrząc na taką mapę?
Że bardzo interesuje cię granica redańsko-temerska.
Zapomniałem, wiedźmiński wzrok. Ale nie każdy jest wiedźminem. Normalny człowiek pomyśli sobie, to dopiero światowy człowiek, pewno pracował w wielu miejscach. I o to chodzi.
Być może, ale to nie wszystko.
Tak?
Piękne dywany musiały sporo kosztować. Wcześniej było tu bardziej swojsko.
To inwestycja w przyszłość, Geralt. To moje miejsce pracy. Wystrój musi budzić poczucie pewności, zaufania i profesjonalizmu.
Wiem, że dużo zarabiasz, ale czy to nie zbytek?
W żadnym wypadku. Mówię ci, liczy się podejście do klienta. Kiedy skończymy tę sprawę...
Być może.
Tak?
Chodzi o dziewczynki.
Usłyszałem o tobie sporo plotek, naprawdę świńskich.
Wiem o tym. To zemsta baraniny. Prowadziłem śledztwo przeciw jego podwładnemu. Teraz chcą mnie ośmieszyć. Nie przejmuj się tym.
To znaczy, że nie korzystasz z usług panienek?
Daj spokój, Geralt, nie jestem święty. Zdarzyło mi się parę razy, ale żadnych świń.
Być może.
Tak?
Chyba wszystko. Dobra, także poczekajcie, jeszcze tutaj pogadamy z nim. Mieliśmy jeszcze ostatnią opcję.
Tak?
E, właśnie tutaj.
Podejść
Mów.
kapitana Vincenta.
Mało prawdopodobne. Nawet jeśli maczał palce w uwolnieniu mag...
Skoro bierze łapówki od sa...
A kto nie bierze? W tym mieście tylko ryby w jeziorze i to dlatego, że wszystkie pływają brzuchami do góry. To żaden dowód. Szkoda na niego czasu. Zajmij...
Okej.
Bywa.
Także mam nadzieję, że po tej rozmowie będę mógł tutaj wykończyć, będę mógł wykończyć baraninę. W każdym bądź razie zobaczymy. E, z tego co pamiętam, walka nie będzie taka prosta. E, ale zobaczymy, jak pójdzie nam z tą nową, e, znaczy z rozwiniętą tutaj, z rozwiniętym znakiem. Zawsze grałem w Wiedźmina, powiem wam szczerze, że nigdy nie rozwijałem tego znaku aż tak mocno. E, w ogóle żadnego znaku tak nie rozwijałem, bo prawie praktycznie w ogóle z nich nie korzystałem. No ale zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj. E, dobra, to wchodzimy.
Muszę znaleźć, muszę znaleźć sposób na tych...
Dobra, dwadzieścia tutaj orenów, także to nie jest dużo. E, zapiszymy sobie tutaj jeszcze grę. Tak na wszelki wypadek. No i pogadamy z Baraniną.
Czego? Co złe? Stare...
Ej, czemu nie mogę z nim pogadać? What the fuck? Przecież jestem przygotowany, tak mi się wydaje. Hmm. Chyba że mam tu przyjść wieczorem. No cóż, zobaczymy. Hmm. Dobra, także zobaczymy. Poczekamy sobie do nocy i przyjdziemy tutaj jeszcze raz. Mam nadzieję, że będę mógł tutaj zrobić ten wielki mordor. Eee... Mam w ogóle jakieś punkty do rozdania? Poczekajcie, do północy i punkty, punkty, punkty. Niestety nie mam. Eee, dobra, także poczekamy. Plą. Okej. Ciekawe, wcześniej jak grałem i, znaczy wcześniej jak przed tymi save'ami jeszcze, e, gdy była północ, to mogliśmy od razu zaatakować tych bramkarzy. Teraz nie można, ciekawe dlaczego.
Już z...
Nie no, tak nie.
No dobra,
Kurde, co za cholerstwo.
Bywa.
Hmm, nie mogę go zabić, dlaczego? Chyba że... Mogę? Czy nie mogę? O, mogę jednak! Super, dobra. Po prostu musieliśmy go sami tutaj zaatakować. Gincie, frajerzy! Wow! Sorry ludziska za te tutaj spadki F P S-ów, one tylko występują na początku. Ile ich tutaj jest? Masakra! Panowie! Więcej was matka nie miała? Kurde, fajnie wywija tym mieczem. Jebudu! Wow, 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 panowie! Do widzenia! O kurwa! Nie, no dobra, chyba ten znak jest naprawdę cudowny. Znaczy, przydaje się w walce tutaj z wię-, znaczy, jak mamy do czynienia e, z dużą liczbą tutaj przeciwników. O, i chyba nie żyje. <laughs> Haha. Teraz, które to szczątki są baraniny? Hmm. Złoty pierścień z szafirem. Weźmiemy sobie, to też sobie weźmiemy pełno orenów, elegancko. Żółty meteoryt, super! Także mamy trzeci meteoryt, ludziska. Miał diamentu lepsza broń. Uuu, tutaj widzę fajne tutaj przedmioty można, znaczy fajne przedmioty znalazłem. Bardzo mnie to cieszy. Eee, i to chyba były szczątki baraniny, co? Bo tutaj już są same śmieci, można powiedzieć. Pyk, pyk. Ale tutaj orenami nie pogardzę. Eee, Okej, także chyba to wszystko. Eee, zadanie zostało wykonane przez nas, czekajcie. Eee, tajemnicy widzimy. Tak, czas zgłosić się do Raymonda. Dostaniemy teraz ostatni szafir. Znaczy obelisk. Szaf-, cefir, przepraszam, jaki szafir. E, no i będziemy mogli otworzyć wieżę maga. E, w którą stronę to się teraz szło, kurde? E, e, tutaj. Wstawaj, ziomek.
Tak?
E, zabiłem baraninę.
Zabiłem baran.
Świetnie. To powinno przetrącić kręgosłup tej organizacji.
Nie znalazłem przy nim żadnych dowodów. Zupełnie nic.
Ostateczne dowody wyciągniemy z martwych łap Kalksteina. To on jest głównym pomagierem Azara Javeda. Może nawet samym Javedem.
Widzę, że masz gotowy plan.
Tak. Zwabimy go w pułapkę. Wiem, że interesuje się sprawą wieży na bagnach. Spróbujmy to wykorzystać. Geralt, zbliżamy się do końca naszych poszukiwań.
Podziel się więc szczegółami swojej.
Musimy zdobyć to, co jest ukryte w wieży. Wszystkie notatki i księgi. Użyjemy ich jako przynęty na naszego pana X.
Jak konkretnie chcesz ją otworzyć?
Mam tu kamień, który jest kluczem do wieży, albo częścią klucza. Tylko zadbaj o to, żeby Kalkstein zainteresował.
Okej, ludziska, witajcie po raz kolejny tutaj. E, znaczy musiałem zrobić oczywiście cięcie, ale po rozmowie z Kalksteinem nie mogę z nim porozmawiać po prostu.
On jest po prostu wkurzony na mnie i z, jakiś, z jakiegoś powodu. Ale w każdym bądź razie, czekajcie, tajemnicy widzimy, bla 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 bla. Dobra, czyli niestety z Kalksteinem sobie nie pogadamy. E, musimy tutaj otworzyć wieżę. E, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Mm. Gdzie to była grobla? Tutaj, okej, musimy iść w tą stroną. Oczywiście musimy się przygotować, e, ponieważ mam takie jaskółki? Mam, okej. Także można powiedzieć, że jesteśmy przygotowani e, do pewnej niespodzianki. Jeszcze raz na tą piep- do tej pieprzonej e, wieży. Ja pierdzielę. Ech. No cóż, trochę się nie chce wracać w to samo miejsce, no ale cóż, co zrobić? Mogłem się wybrać na te bagna e, w dzień, ponieważ będziemy mieli do czynienia teraz z utopcami i topielcami i innymi badziewiami. W każdym bądź razie, no trudno. O, już do mnie biegną. Tereretyty. Ale będzie kamehame, nie? Wow! Kurde, w nikogo nie trafiłem. Do widzenia. A, my tu jeszcze mamy chyba zadanie do wykonania. E, musimy tutaj zdobyć język. Język topielca, z tego co pamiętam. Ale tutaj mamy tylko utopćce. Dobra. Eee, poczekamy sobie tutaj e, przy ognisku, bo żadnego przewoźnika tutaj nie ma niestety. Tylko pracuję w dzień. Ty, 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 jebudu. Mm, dobra, poczekamy sobie do południa. W ogóle przed wejściem do tej wieży powiem wam szczerze, że chciałbym sobie jeszcze wbić kolejny poziom tutaj, e, aby wbić kolejne tutaj umiejętności.
Diabli nadali.
No idź stąd, kundlu głupi! Won mi stąd, bo cię zabiję. Kurde, szkoda, że tutaj nie można wyciągnąć miecza. No ale trudno. Eee...
Prze...
Mm...
Czas to...
Tak, zastanowiłem się, kurde, co chwilę trzeba potwierdzać.
Jest...
Dobra, wiecie co, ludziska, po drodze, bo tutaj jeszcze mamy e, dwa obeliski. Mamy tutaj obelisk Netha, Nechca, nie wiem jak to w ogóle przeczytać, ale ten obelisk otrzymaliśmy od Golema. E, no i mamy tutaj Ketar, czyli obelisk otrzymany od e, detektywa. E, no jako, że te save'y mi się, znaczy save'y, wcześniej jak walczyłem z tym, w poprzednim odcinku jak walczyłem z golemem, jako, że gra mi się nie zapisała, jeszcze raz musiałem walczyć z tym golemem, to tutaj już nie, e, w tej wieży już nie byłem, tylko tej wieży. Także pójdziemy sobie najpierw do Gaju Druidów, e, po drodze wybijając wszystko, co się rusza, aby wbić ten kolejny poziom, a potem udamy się prosto do wieży. No i przy okazji po drodze będziemy mogli położyć ten ostatni e, sefir. E, dobra, także pójdziemy sobie prostą drogą, nie będziemy e, szli jakoś naokoło. Mam nadzieję, że po drodze coś znajdę, tylko że to jest poranek, kurde, gdybym pojawił się to tutaj nocą, to tutaj naprawdę byłoby sporo przeciwników. Wątpię w ogóle, że coś, cokolwiek znajdzie. O, jest coś. Utopiec, jest, są potwory. Ukryły się w, na tych bagnach. Okej. Wow, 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 spokojnie. No włączaj to! Woohoo! O nie, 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 nie. Kurde, ale Allah Akbar. No gin, frajerze, kurde, zapomniałem, że to, to, to kurestwo zabijamy tutaj e, szybkim stylem. E, dobra. Idziemy dalej. Najlepsze jest to, że te utopce padają tutaj na jedno combo. O, ten tutaj troszkę przeżył. Dłużej. Eee, dobra, jesteśmy już przy gaju druidów, więc raczej tutaj nikogo już nie spotkamy, także możemy sobie miecz spokojnie schować. Eee, no gdzie jest ten obelisk? Naprzeciwko nas. W ogóle powiem wam szczerze, że jakoś e, nigdy nie lubiłem e, przebywać na tych bagnach. E, tutaj. Obelisk, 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 okej.
Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają.
Także teraz ludziska prosto do wieży, no i wydaje mi się, że przy tym ostatnim obelisku zakończymy odcinek, chociaż... E, nie, chociaż nie, odcinek trwa z jakieś tam dwadzieścia parę minut, minut, także jeszcze sobie troszkę poczekamy. I tak jeszcze w tym odcinku będzie sporo cięć, bo musiałem, kurde, kilka razy wyjść e, na chwilkę. No ale w każdym bądź razie Mm, nie wiem, ile ten odcinek trwa, naprawdę, bo nagrywam na ślepo. Niby mam tutaj e, zegar, ale nie śledziłem, od którego momentu włączyłem nagrywanie, także trochę lipa. Dobra, coś tu mnie goni. A, kolejnego poziomu raczej nie wbijemy, tak mi się wydaje. Okej. Ale ten Wiedźmin zasuwa z tym mieczem srebrnym w łapie. Nieźle. Bum, bum. Dobra, uciekamy! Dobra. Eee, gdzie jest ten obelisk ostatni? Ostatni obelisk jest, jest, jest. Dobra, zbliżam się do niego. Eee, jeszcze tutaj mamy utopce. Kurde, ten topielec już jest naprawdę wytrzymały. Dobra, bierzemy język. Eee, nie wiem, czy to zadanie udało nam się wykonać poprzednio. Nie pamiętam w sumie. No. No nie! Tylko nie ty, głupi samobójca. Nie, nie, wyciągnij, Geralt. Wyciągnij miecz srebrny, a nie stalowy. Czekajcie, bo zabijam go tutaj, próbuję go tutaj ubić. Szybkim stylem. Dobra. E, obelisk, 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 gdzie jest obelisk? E, ry, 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 ry. Dobra, mamy go tutaj gdzieś. Hmm. Musimy iść tutaj tędy. Jest, widzimy go. E...
To już wszystko wiem.
Dobra, ludziska, także w tym momencie możemy udać się do wieży. Zobaczymy, co my tam znajdziemy.
Drzwi do wieży powinny stać otwarte.
Dobra, do widzenia. Ej, kurde.
Mogę powiedzieć Kalksteinowi, że wykonałem zadanie.
Topielce też można e, zabić tutaj szybkim stylem? Nie wiedziałem. E, dobra. Okidoki, ludziska, mamy tutaj wieżę. Wiecie co, zapiszę sobie grę. No i ruszamy.
Nie, to się nie klei.
Mogę wejść do środka? Jest, mogę. Na końcu sobie pogadamy tutaj z... Mm, z Raymontem. Okej, co my tutaj mamy? Jak widać, pełno złota. Mamy tutaj księgę maga zwierzy, bierzemy. E, złotko też weźmiemy. Super! Czerwony meteoryt, także będziemy, będziemy mogli sobie tym przekuć miecz. E, bierzemy złoty pierścień, będziemy mogli pewnie sprzedać za niezłą sumkę. Krzesiwo weźmiemy. Dobra, także chyba to wszystko, co mnie tutaj interesuje. E, tutaj jeszcze mamy znak, ludziska.
Okej. Okay. No oczywiście znaku akcji daje ci on możliwość oczarowania swoich przeciwników i przyciągnięcia ich na kilka chwil na swoją stronę. Wie, wybierz znak z menu po lewej stronie ekranu, klikając odpowiednią ikonę znaku. E, dobra ludziska, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Oczywiście subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie ludziska, a ja się na ten czas z wami żegnam. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się, cześć!